Siemanko, z tej strony Nero. Chciałbym was zaprosić na kolejny odcinek serii Urbex. Urbex Time. I pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, oprócz tego oczywiście, bo to jest ogromniaste, rzuciła mi się ta kupa śmieci po prostu, no dla mnie to jest masakra, po prostu jak ludzie mogą z takiego czegoś robić po prostu taki syf. Ogólnie przed chwilą mijałem tutaj panią z psem, takim dużym psem i się dziwiłem właśnie, czy pani się tu nie boi wyprowadzać psa na spacer, no bo wiecie, teraz jak jest zimno, to myślę, że dużo bezdomnych może mieszkać po prostu w takich jakichś zakamarkach tego. No ale później podeszłem bliżej i zobaczyłem, że ten pies jest wielki, więc <laughs> myślę, że raczej się nie bała. W szczególności, że ten pies był bez smyczy. To jestem ja, to jestem Nero. Osoba, która będzie prowadziła ten kanał. O, tak może sobie zrobię. Osoba, która będzie prowadziła ten kanał. Ale tam się nie da wejść. Będę operował tą kamerą trochę w inny sposób niż zawsze. O Jezus. To jest ogromne, to jest ogromne po prostu. To jest bardzo stary obiekt, po prostu 1857 rok. Zostało to zbudowane chyba. Jeżeli dobrze pamiętam, jak nie, to poprawię pewnie.
A to mi się najbardziej podoba. To jest po prostu nieziemskie. Chciałbym to zobaczyć, jak to wyglądało w tamtych czasach, kiedy to funkcjonowało. Tam też są jakieś budynki. Muszę uważać, bo jest po prostu strasznie ślisko. Mokro. Żebym po prostu gdzieś się nie nadział na coś. Wywracając się oczywiście. Patrzę, bo może tu ktoś na przykład, nie wiem, może to się pod kimś zapadło, nie? Więc się rozglądam, czy na przykład tu ktoś nie upadł. I na przykład nie leży, bo to chyba z czego co czytałem. Ale to nie jestem pewien, czy to było tutaj, że po prostu szukali jakiegoś chłopaka. A chłopak gdzieś tu po prostu umarł, później go znaleźli. Więc... Wow. Więc po prostu to nie są żarty. Coś pięknego, naprawdę. Coś pięknego. W sensie, że nie, że kamienie, tylko to musiało naprawdę dobrze wyglądać, jak to było zbudowane po prostu i to funkcjonowało. Bo to przestało po prostu funkcjonować, ponieważ wydobywali z kopalni Grodziec, jak dobrze kojarzę, węgiel po prostu i pod wpływem po prostu tych tuneli, które były drążone na dole wydobycia, kopalnia po prostu już nie mogła funkcjonować. O kurde, patrzcie to. No.
I nie wiem, jak to wyglądało, czy to nie było czasem jakiejś takiej hali. No tu widzicie, tu wszędzie jest to po prostu tak jakby się posuwało po prostu na dach, na ziemię spadło. Są tak jakby pozostałości potem, tak na przykład jak to wisi. Ale nie jestem pewien. Może tam wejdziemy, ale to zobaczymy zaraz po prostu, czy to jest bezpieczne. To nic nie jest bezpieczne, ale też <laughs> musi to być w miarę bezpieczne, o. W miarę bezpieczne dla mnie. Czyli ja jestem teraz na dachu. Teraz raczej tu nie będę chodził. Ale pójdę. Duże, strasznie duże. Po prostu to jest wszystko. Jeszcze pójdę zobaczyć, co tam jest. Dobra, po prostu patrzę za to. Boję się wiedzieć, co jest pode mną, albo czego nie ma. Powolnym krokiem, bardzo pomalutku. Pójdziemy stąd. Ale że na tym daszku, który ma daszek, że są drzewa takie duże. No naprawdę. Raczej tak z boku będę szedł, żeby jeszcze...
Się czegoś złapać. Się to mi może nic nie dać. O. Nie wiem, jak to było czuć na kamerce, ale ja poczułem, jak się zapadam. Więc... Dobra. O Jezu, nie. Zrobiłem sobie małą przerwę. Nie, to myślałem, że to gołąb spalony, ale to już pominę. Ale i tak myślę, że po prostu wchodzenie na to, patrząc na to, że ten dach już widzicie, w jakim stanie jest po prostu, że on się owala i owala, powala, osuwa. Myślę, że to byłby nie najlepszy pomysł, żeby jeszcze o takiej godzinie, myślę, że pod takim zmęczeniem wchodzić tam. Mogę jeszcze zobaczyć, co tu jest, ale nie wiem, czy tu nie byłem. Dużo kamieni. Aha. Dobra, już wiem, gdzie jestem.
Czyli ja tędy miałem iść tutaj. Na pewno. Ładnie to jest pousuwane. Niesamowita pora. Powiem wam, że gdybym nie był zmęczony, to naprawdę ślicznie wygląda wszystko. Coś pięknego naprawdę. Dobra, ogólnie jest to, że policja stoi obok mojego auta. I zastanawiam się, czy tam nie było zakazu parkowania po prostu. Dobra, zaraz zobaczymy. Schowam kamerkę i wam powiem. Ja się nie wiem. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobra. Moja bryczka. Więc zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Napiszcie mi też po prostu, czy wolelibyście, żeby odcinki były dwa razy w tygodniu, czy raz. Bo po prostu mam taką koncepcję, że te odcinki mogą być dwa razy w tygodniu. Więc po prostu zachęcam was do powiedzenia mi, co myślicie na ten temat. No i to tyle, no. Myślę, że następny odcinek, nie wiem kiedy to wleci, ale następny odcinek po prostu, jeden odcinek będzie w niedzielę, a jeden myślę, że po prostu środa, czwartek, no. To zależy, czy po prostu będziecie chcieli więcej tych odcinków, no bo jak będziecie chcieli mniej, to nie ma problemu. Bo też po prostu w weekend po prostu będę jeździł, nagrywał, a i w jakiś dzień w tygodniu, nie? Po pracy, więc... A ci policjanci dalej tam stoją i myślę, że nie mam żadnego tutaj takiej blokady, więc tutaj macie przycisk do subskrypcji, zasubskrybujcie i widzimy się w następnym odcinku. Po! Aha, żartowałem, nie będzie żadnego następnego odcinka.